Orka po kukurydzy pod pszenżyto. Zetor siedemdziesiąt czterdzieści pięć w akcji. I ojciec ora, kurde mol. Idzie ładnie ten zetorek, kurde mol. Trochę kopci, ale daje radę. Jakoś przewala ten nasz pospolity piasek. Ten zetor. Bo tu będzie pszenżyto prawdopodobnie siane i tyle. Pozdrawiam widzów i monterów. Zapraszam do montowania moich filmików, bo wiadomo, że opór musi być cały zmontowany, bez tego się by nie obyło i koniec. Pozdrawiam wszystkich widzów. A, a pieprzy tych hejterów w dupę, co pieprzą. I tak tych hejterów nie słucham, nie se pieprzą, jak, jak mają ból dupy do mnie. Jak mają ból dupy, to niech sobie, kurde, zwalą gruszkę, hejterzy. A Zetor idzie ładnie, jak przecinak, kurde mol, idzie jak trzeba, tylko bryk, bryk, bryk. I orka powoli pójdzie. Ale ten Bomet Romet i tak, kurde. Może nie za specjalnie, kurde, Bomet Romet. Nie wiemy, co tam mu jest do cholery, że tak może nie za specjalnie, ale lepiej niż w tamtym roku przynajmniej trochę.